Dzień dobry. Chciałem Wam pokazać, jak to krowy i kozy są w raju. Znajomi przywieźli właśnie ciągnikiem odpady kapusty po szatkowaniu dla zwierząt rozrzucone. I zwierzęta są w raju, bo bardzo to lubią, bardzo im to smakuje. Są tu też całe kawałki liście i całe kawałki kapusty. I to jest zwierzęcy raj. Mają smakołyki. Wszystko wyjadają. Co, Miłcia? Wszystko wyjadają. Nie mają czasu w ogóle zwierzyna. Nie ma czasu. No tak zjadają wszystko. Siano i kapuchę. Nie Miłcia? Miłcia. Fenia. Także niby odpad, ale dla zwierząt to jest duży smakołyk. Uwielbiają kapustę. Boję się tylko, żeby za dużo nie dostały, żeby ich nie wzdymało mocno. Żeby ich nie wzdymało mocno. A oczywiście wśród kapusty odpadu zdarzają się jeszcze bardzo dobre główeczki, które ja sobie powybierałem. I po prostu wpadły im w odpad również dobre główki, bo trawki już mają te. No tu też była. Tu była taka prawie cała duża wczoraj kupa kapusty i zostało tylko tyle. Także wszystko jest wyjedzone do suchego, do ostatniego liścia. Pogoda ładna. Zwierzęta jedzą. Trzeba się brać do roboty. Pozdrawiam.